Chodzi, nadal jestem nastawiona na wygraną. Wrzucam ziemniaki do blendera, zalewam mlekiem i mieszam. Wlewam to wszystko do foremek i podpiekam. Dopóki moje ziemniaczane placuszki się pieką, zajmę się awokado. Pozbędę się pestki i wydostanę wszystko to, co najlepsze. Wrzucam do blendera, dodaję soli i trochę pieprzu. Pora na blendowanie. Voila! Sos guacamole gotowy. Co za zapach! Moje idealne chipsy są już prawie gotowe. Jeszcze tylko szczypiorek. Naprawdę myślisz, że takie chipsy wygrają? Nie ma nic lepszego niż stara, sprawdzona klasyka. O, ja już wiem, co zrobię z moimi ziemniakami. Położę je do tostera i będą gotowe w trzy sekundy. Babciu, genialny, co? Czemu to się pali? Kurczę. Są całkowicie czarne. Nie szkodzi, może nie zauważy. Ojej, moje idealne ziemniaczane kotleciki gotowe. Sosik postawię po środku. Co jakieś wynalazki. Smacznego!